Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie wasz czerwiec rozpoczyna. Kochani, przed nami nów księżyca. Ja dzisiejszy filmik nagrywam z mojego miejsca mocy, także słyszycie w tle pewnie ptaki i inne odgłosy natury, które kocham. Przygotowałam dla każdego znaku zodiaku kartę, która będzie mówiła tak naprawdę o energii dla każdego znaku zodiaku podczas tego nowiu czerwcowego. Dla baranka królowa denarów. Oczywiście barany kochają pieniądze, więc energia pieniędzy, szczęścia, radości, inwestowania. Podczas tego nowiu większość byków pomyśli o pieniądzach i zastanowi się, kurczę, czy ja pracuję w dobrym miejscu, a może bym zmienił, a może w końcu bym otworzył własną działalność gospodarczą. Czyli podczas tego nowiu będziecie inwestować w siebie, w swój związek, w swoje zdrowie, także zaowocuje to. Byk, królowa buław. No, byczku, jeżeli jesteś mężczyzną, uważaj na kobietę, która cię może zdominować. Może do końca dla ciebie to nie będzie dobre. Jeżeli jesteś kobietą, uważaj na samą siebie. Wyluzuj tak naprawdę, ale jeżeli jesteś w jakiejś trudnej sytuacji, walcz o swoje. Królowa buław mówi o działaniu, czyli to jest taka energia, drogi byku, działaj, a będzie ci dane, czyli nie bój się. Nie chowaj problemów pod dywan. Trzeba w tym okresie nowiu powiedzieć, co tak naprawdę w twoim serduchu się dzieje. Bliźniak, cesarzowa, piękna karta mówiąca o tym, że drogi bliźniaku, podczas nowiu odnajdziesz spokój, zrównasz się z Matką Ziemią, twoje finanse się ustabilizują, znajdziesz jakiś pomysł, żeby na przykład wyjść z jakichś problemów finansowych, może kobieta ci pomoże. Jeżeli jesteś matką, pogłębisz relacje z dziećmi, jeżeli spodziewasz się dziecka, może być przedwczesne rozwiązanie, ale bardzo pozytywne. Jeżeli czekasz na dziecko, na tą wiadomość, czy będę w ciąży, jak najbardziej. Także to jest piękna karta, drogi bliźniaku. Rak, rycerz kielichów, piękna karta mówiąca o tym, że drogi raku, wychodź do ludzi, dawaj się zapraszać podczas tego nowiu, zaproś kogoś, kto czeka na to spotkanie, na randkę. To jest też karta dobrych wieści, wiadomości, pracy, jak najbardziej, ale będziesz wykonywał pracę zgodną z twoją duszą i z twoją pasją. Uważaj na układ pokarmowy, ale generalnie to jest bardzo dobra karta. Lew, karta cesarza. Drogi lewku, no podczas tego nowiu podejmiesz pewne decyzje, będziesz taki stanowczy taki cesarz, to jest karta takiej głowy, prawda, czyli działaj generalnie podczas tego nowiu logicznie.
To jest karta mężczyzny, który wpłynie troszeczkę na ciebie. Jeżeli jesteś kobietą, to oczywiście tutaj mężczyzna może się zdeklarować, może podejmiecie decyzję o wspólnym zamieszkaniu, ślubie. Jeżeli jesteś mężczyzną, to może po prostu sam podejmiesz taką decyzję. Generalnie to jest dobra karta pod względem finansów, ale też związkowym. Panna, karta maga, podczas tego nowiu manifestuj. Proś górę o to, co tak naprawdę chcesz, wyobrażaj sobie, afirmuj, a będzie ci tak naprawdę dane. To jest karta też głosu, pewnych umów, które będziesz podpisywał. Tak naprawdę mag to jest czarodziej. Co sobie wyobrazisz, tak będzie. Uważaj też na osoby, które zbyt pięknie mówią, bo to jest też karta takiego kombinatora pod względem negatywnym. Także pamiętajcie, nie wszystko złoto, co się świeci. Waga, as denarów. Piękna karta mówiąca o tym, że masz asa w rękawie i podczas tego nowiu tego asa użyjesz, albo wpadniesz tak naprawdę na wspaniały pomysł, żeby swoje na przykład finanse podreperować, albo to też jest karta mówiąca o tym, że czeka cię jakiś zastrzyk gotówki. Skorpion, siódemka kielichów, przestań marzyć, przestań sobie wyobrażać za dużo. Siódemka kielichów mówi, że jesteś po prostu niezdecydowany. Podczas tego nowiu podejmij tą decyzję, jeżeli jesteś pewny, bo jeżeli nie, daj sobie na razie spokój. Także też nie wybrzydzaj, nie wymyślaj, nie żyj tylko złudzeniami i marzeniami, bo liczy się tylko to, co jest tu i teraz. Strzelec, karta umiaru. Uspokój się, wyluzuj podczas tego nowiu, zbyt pochopnych decyzji nie podejmuj, zwróć uwagę u siebie na zdrówko, idź na jakiś masaż, do sauny, na jakąś może jogę, nie podejmuj zbyt pochopnych decyzji. Anioły są koło ciebie, bo karta umiarkowanie zawsze mówi o tym, że siły wyższe są nad tobą. Jeżeli masz jakieś problemy, zostaw to wszechświatowi, a góra się tym zajmie. Koziorożec, trójka buław mówiąca o tym, że to jest karta bramy. Czas podjąć decyzję. Podczas tego nowiu oświeci cię coś. I powiesz tak, mam tego dosyć, chcę to, chcę rozwoju. Najczęściej to jest karta zmiany miejsca zamieszkania, nowego związku, przemieszczenia się, nowej pracy, generalnie przyjazdów, wyjazdów. Możesz dostać jakąś informację od szefa, że jesteś delegowany gdzieś. Nie bój się, bo te zmiany są potrzebne i te zmiany są dobre. Ruszaj do przodu, ten nów cię natchnie. Wodnik, piękna karta dwójki kielichów. No drogi wodniku, i to też mówię sama do siebie, że ten nów spowoduje, że pokochasz sam samego siebie, z czym masz bardzo duży problem, bo wchodzisz bardzo w toksyczne relacje. Pokochaj sam samego siebie, a będzie ci dane, bo prawdziwa miłość jest tu, tuż, tuż, ale musisz na tą miłość, wodniku, być gotowym. Pokochaj siebie i działaj z pasją.
Rybki, dziesiątka mieczy. Ojej, co was tak powaliło? Pamiętajcie, to co wam się teraz wydaje tragedią, smutkiem, co was po prostu zniszczyło, zaraz was to odbuduje. Pamiętajcie o tym, co nas nie zabije, to wzmocni. Uważajcie podczas nowiu czerwcowego na zdrówko, przebadajcie się, nie dźwigajcie, odpocznijcie i nie kontynuujcie relacji, pracy, czegokolwiek, która po prostu was niszczy i powoduje, że po prostu cierpicie. Wszystkiego dobrego, kochani. Wróżka Kamila.